Podczas gdy mój coach miał ważny telefon, postanowiłem zaśpiewać dla jego widzów piosenkę najgorzej jak potrafię, a to jego reakcja, gdy wrócił.
Czekajcie, bo ważny telefon, sekunda.
A to mnie słychać czy nie? Jakąś nutkę puścimy, co?
Dobra, jestem.
Oj. Niech mówią, co chcą. Ja jestem wierna snom i sama dobrze wiem, gdzie, jak i co.
To jest ten cały piosenkarz.
Uciekam stąd w nudy mgle, nie chcę żyć. Czy do stracenia coś mam?
5 złotych i go mutuję.
Chyba nic. Każda z trudnych chwil tylko tak ma być. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto nie boi, ten już górą jest.
Ale ładnie, ładnie.
Halo, halo?
No i co, i ty tak na tych TikTokach swoich śpiewasz?
No tak.
Fajnie, fajnie. Od 1 do 10 ocenka śpiewu, widzowie.
Śpiewam codziennie od 17 na kanale Scena. Link w opisie.